Cześć, witajcie!
Cześć.
Zapraszamy Was na bookhaul, w którym pokażemy Wam bardzo dużo nowych książek. Daga jak zwykle zaszalała.
Ja? O.
Nie, Loki, który będzie nam dzisiaj towarzyszył.
Tak, to Lokitek nakupował.
No i cóż, zapraszamy Was.
Musiałam sobie tak z boku przykucnąć, bo tutaj honorowe miejsce zostało zajęte przez Lokitka. No dobra, lecimy.
Tak, zaczynaj, bo masz więcej.
To ja najpierw zacznę od dwóch reportaży. Po pierwsze to jest Strup Katarzyny Kobylarczyk, Hiszpania rozdrapuje rany, czyli książka, która zdobyła Nagrodę Kapuścińskiego w tym roku i która opowiada o tym, jak właśnie Hiszpania radzi sobie z konsekwencjami reżimu Franco, wojny domowej. Bardzo jestem ciekawa tej książki. Natalia zresztą też.
Tak, tak.
<laughs> I druga to jest Alberto Arce, Telefon obwieszcza śmierć. Zapiski korespondenta w Hondurasie. Znowu trudny temat, dlatego że temat, nie wiem, czy to jest konkretnie w kontekście wojny, bardziej jakichś konfliktów takich wewnętrznych, gangowych bym chyba powiedziała. Zobaczymy. Bardzo też ciekawe.
I żeby zrównoważyć tę poważną tematykę, ja Wam pokażę książkę, którą kupiłam w Biedronce ostatnio za 9,90. Ken Follett, Trójka. I słuchajcie, bardzo jest ciekawy opis. Oxford, rok 1947. Wieczorne party przy winie w typowym inteligenckim towarzystwie. Wśród gości przybyłych na zaproszenie profesora Ashforda znajduje się trójka studentów uniwersytetu. Żyd Nat, Palestyńczyk Jasif i Rosjanin Dawid. 21 lat później spotykają się ponownie jako agenci zwalczających się tajnych służb izraelskiego Mossadu, wywiadu egipskiego i radzieckiego KGB. Są uwikłani we własne gry, w których nie ma miejsca na sentymenty. Pozornie nieważne spotkanie ma kolosalne znaczenie dla życia milionów ludzi i politycznej przyszłości świata.
Thriller szpiegowski.
Tak jest. W ogóle słuchajcie, powiedzcie mi, czy wy jeszcze pamiętacie czasy, kiedy popularni byli tacy autorzy jak Robert Ludlum, jak Alistair MacLean.
Aha.
Jak byłam nastolatką, bardzo lubiłam czytać ich książki. Także tutaj będzie trochę taki spacer ku przyszłości, myślę.
Tak. Mhm. Dobra, dalej. Co ja tutaj mam? Trzy książki, które niedawno kupiłam. I to będą teraz już wszystkie książki po hiszpańsku i po angielsku, ale będę Wam mówić, jeżeli dana książka była przetłumaczona na polski, bo parę z nich było.
Myszku. No.
Ups.
Dobra, mogę się teraz tutaj wygodnie usadowić.
Chcesz poduszkę teraz?
Ale i tak, nie, dobra, spoko. No dobra, pierwsza książka to Moja siostra morduje seryjnie. Ja mam tutaj po angielsku książka, którą już przeczytałam w ramach afrykańskich buków świata w lipcu. No ale bardzo świeży zakup i powiem Wam więcej o tej książce. Jest przetłumaczona na polski, niedawno nawet wyszła. Dalej. Tutaj sobie nie sprawdziłam tytułu, ale ta książka też jest przetłumaczona na polski. To jest The Little Old Lady Who Broke All the Rules, czyli mała staruszka, która złamała wszystkie zasady. Ja o tej książce kiedyś już słyszałam, ale później kompletnie o niej zapomniałam. Szwedzka pisarka Katarina Ingelman Sundberg napisała tę książkę i to jest o grupie staruszków, którzy są w domu opieki, ale stwierdzają, że w sumie warunki w domu opieki są gorsze niż warunki w więzieniu. Więc oni popełnią jakieś przestępstwo, żeby zamiast w domu opieki <laughs> być w więzieniu.
Dobre.
I to jest trochę właśnie taka historia jak ten stulatek, który wyszedł przez okno i nigdy nie wrócił, nawet w sumie stały obok na półce w księgarni. Także taka, podejrzewam, lekka, śmieszna lektura będzie na wakacje idealna. I jeszcze jedna to jest Jeanette Winterson, Frankenstein, czyli książka, która też była nominowana w tym roku do Women's Prize for Fiction. Na długiej liście się znalazła, już na krótką chyba nie wskoczyła, z tego co pamiętam. I no jak sam tytuł wskazuje, tutaj mamy nawiązania do słynnej powieści Mary Shelley Frankenstein. I no Jeanette Winterson chyba nie trzeba, nie wiem, czy trzeba przedstawiać, chyba nie. <laughs> I bardzo jestem ciekawa też jej najnowszej powieści, co ona tutaj wymyśla nowego, jeżeli chodzi o takie współczesne realia. Widzę, że tutaj też trochę Brexit jest wspomniany, czyli będą pewnie dwie linie czasowe, jedna współczesna, a druga z 1816 roku.
Brexit.
Bardzo ciekawa.
Ja mam dużo mniejsze tak tutaj zasoby. Kolejną książką, którą kupiłam, było No pasa nada, nic się nie dzieje, kobiece oblicze Meksyku, Beaty Kowalik. Nie będę Wam mówić więcej niż to, że jest to opowieść o kobietach w Meksyku, kilkanaście historii. Opowiem więcej w podsumowaniu.
Dobra, to skoro jesteśmy przy kobietach w Meksyku, To ja Wam pokażę książkę, która nie została jeszcze przetłumaczona, ale jak wygra Międzynarodowego Bookera w tym roku, bo jest na krótkiej liście już, to pewnie będzie. Meksykańska autorka Fernanda Melchor, Temporada de Huracanes, czyli sezon huraganów. No i to jest literatura o imigracji, bo mamy tutaj główny temat właśnie związany z imigracją, tak, Meksyk, bardzo ciekawe. Kamil z What Kamil Reads czytał i mówił o tej książce, jemu się podobała. Zobaczymy, mam nadzieję, że się nie zawiodę. I druga, też jeszcze nie przetłumaczona, bo bardzo świeża, Mariana Enriquez, Nuestra parte de noche, czyli Nasza część nocy. I Marianę Enriquez możecie kojarzyć ze zbioru opowiadań Las cosas que perdimos en... Tak, rzeczy, które utraciłyśmy w ogniu. Wiem, że pani Ania na przykład tu czytała tę książkę i jej się podobała.
Pamiętam też.
To jest właśnie nowa powieść tej autorki, dopiero chyba w 2019, pod koniec 2019 roku wydana. I to jest Argentyna, syn i ojciec przemierzają Argentynę drogą na północ i wspominają czasy, to są czasy reżimu wojskowego, dyktatury wojskowej w Argentynie, więc tutaj myślę, że też takie wątki właśnie historyczne, społeczne będą poruszane, związane właśnie z pewnie brutalnością tego reżimu. Także jestem bardzo ciekawa. Jak pewnie wiecie, właśnie Mariana Enriquez nie ucieka od takich trudnych tematów związanych ze społeczeństwem, z tym, co się tam teraz dzieje. Jak widzicie, to już jest druga edycja, a książka dopiero została niedawno wydana, także myślę, że może to być coś bardzo dobrego, chociaż bardzo grubego.
Dobrze. Kupiłam również Bunt Wizjonerów Jerzego Jarniewicza. Jerzy Jarniewicz jest profesorem literatury brytyjskiej. Często na przykład w Gazecie Wyborczej można spotkać się z jego recenzjami książek. Czytałam też kiedyś jego inny zbiór W brzuchu wieloryba. Bardzo podoba mi się język, którym pisze i bardzo go cenię. Tutaj w Buncie Wizjonerów skupia się on na ruchach społecznych lat 60. i są tu rozdziały poświęcone na przykład Yoko Ono, Joni Mitchell, oczywiście wojny w Wietnamie i różnych takich wydarzeniach i osobowościach lat 60., które w jakiś sposób definiowały tą epokę. I jestem bardzo ciekawa tego zbioru. Myślę, że to jest taka książka, której nie będę czytała od deski do deski, po którą będę sięgać czasami, kiedy nie będzie mi się chciało od razu przeskakiwać do kolejnej książki, a będę chciała przeczytać coś krótkiego Więc wydaje mi się, że ta pozycja będzie właśnie do tego idealna.
Super. Okej, ja to tak nagrodowo poszłam chyba teraz ostatnio, bo mam kolejną książkę, która była na długiej liście nagrody Women's Prize for Fiction w tym roku i to jest Nightingale Point. Książka, która jest oparta na prawdziwych wydarzeniach dziejących się w bloku w takiej no, niezamożnej części Londynu, w którym właśnie mieszkańcy tego bloku coś się dzieje, wydaje mi się, że jest pożar, czy w rzeczywistości faktycznie tam chyba był pożar, nie wiem, czy to w książce też to będzie, no ale właśnie wydarzenie jakieś prowokuje interakcję pomiędzy tymi mieszkańcami i to jest właśnie w tej książce opisane. Jestem bardzo ciekawa. Będąc w Londynie dalej, <laughs> mam jeszcze książkę The Five, czyli nieopowiedziane historie kobiet, które zabił Kuba Rozpruwacz. To jest non-fiction, właśnie gdzie autorka skupia się na historiach tych kobiet, co je łączyło, czy właśnie raczej co ich nie łączyło, bo każda tak naprawdę była z innej części Anglii, robiła inne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie próba takiego odtworzenia ich biografii może właśnie, bardzo ciekawe, no bo przecież wszyscy wiedzą, kim był Kuba Rozpruwacz, ale kogo zabił, kim te kobiety były, no to nikt nie wie. Także o.
Bardzo słynna chyba ta książka jest, nie? Bo jakoś tak...
No ostatnio jakoś tak się często pojawiała na BookTubie i na Instagramie.
No właśnie.
Takie mam wrażenie.
Dobrze. I ostatnia książka, którą ostatnio kupiłam, to Bohater o tysiącu twarzy Josepha Campbella, który był jednym z najbardziej znanych mitologów XX wieku. 3 tygodnie czytałam tą książkę. <laughs> Bardzo długo jak na mnie, ale więcej Wam opowiem w podsumowaniu.
Dobra, ja ostatnią już mam książkę, która została przetłumaczona na polski, niedawno wydana, czyli Moja mroczna Vanesso. Bardzo jestem ciekawa tej książki i myślę, że też tak będzie dopełnieniem trochę może Ewy ze swych zgliszcz, bo pojawia się tutaj podobny temat.
Ja też.
To jest książka o nastolatce, którą wykorzystuje jej nauczyciel seksualnie. I właśnie o tej relacji, o tym później, jak to doświadczenie, nazwijmy je tak, wpłynęło na jej życie, jak właśnie ona nie mogła sobie później poradzić z tym, co się stało. Także Ciekawa jestem. No.
Chyba zabiorę Ci dzisiaj parę książek, jeśli się zgodzisz.
Wszystko. Zabierasz mi parę książek?
No.
Nie.
Tak. Zostawię Ci swoje.
Spoko. Dobrze, no dobrze, no a jakoś sobie trzeba tutaj radzić, tak?
<laughs> Dokładnie.
No dobra, powiedzcie, co w wasze ręce niedawno trafiło. Czy czytaliście przede wszystkim którąś z tych książek, które pokazywałyśmy i możecie polecić lub odradzić, chociaż może nie odradzajcie, bo już jak mamy, to chyba przeczytamy, nie? <laughs> No dobra. No, tak.
Czekamy na Wasze komentarze.
Tak. A tymczasem pa pa!
Pa!